Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Four Wheels Factory. No dzisiaj po dłuższej przerwie, wiadomo, okres wakacyjny i urlopów, czas wrócić do prac przy Polonezie, przejściówce, także wyciągam ją na środek garażu i zaczynam powoli pierwsze prace związane z montażem już auta, także biorę się do pracy, a Was zapraszam na film. No i dobra, mam już Poloneza na środku garażu, jest wyprowadzony i jak widzicie przykryty od kilku tygodni, ponieważ nie były wykonywane żadne prace od momentu pomalowania karoserii. Także pora najwyższa odkryć go, zobaczyć jak wygląda, no i przystąpić do prac. Na dzisiaj jakie prace przewidziałem? Wydaje mi się, że na dobry początek to będzie wyłożyć maty wygłuszające tutaj na podłodze. Mam już tutaj rolkę bitumiczną, jak widzicie, więc będę ją tutaj docinał na odpowiednie kawałki, tak jak to było tutaj mniej więcej w oryginale. W te cztery miejsca ją poukładam w nogi pasażera, kierowca i tutaj z tyłu. To będzie taki pierwszy etap prac. Później wydaje mi się, że zacznę już rozkładać instalację elektryczną, aczkolwiek zastanawiam się jeszcze nad malowaniem na czarno tutaj tych wsporników fotela, tutaj gdzie się montuje właśnie fotele, bo z tego co kojarzę, one powinny być pomalowane na czarno, ponieważ to jak wykładzina przychodzi, to te elementy wystają ponad wykładzinę i one były tutaj malowane na czarno. Nie wiem, czy te tylne elementy też, ale na pewno te przednie i tamta strona tak samo tutaj. Także muszę wrócić do zdjęć, zobaczyć, co tutaj dokładnie było w kolorze czarnym i najpierw po nałożeniu tych mat bitumicznych zacznę może od malowania, później rozłożę instalację elektryczną. No i tak krok po kroku będę sobie działał przy Polonezie i go odbudowywał. No dobra, odkrywam go w całości i biorę się do roboty. Ale piękny cukiereczek niebieski. Super. No cóż, czas wziąć się do pracy, samo się nie zrobi. Także działamy.
No i dobra, jestem już po wstępnym docięciu kawałków tutaj mat bitumicznych na nogi kierowcy, pasażera oraz pasażerów z tyłu. Tak to wygląda. Teraz fajniejsza opcja, czyli klejenie tego. Zdzieramy papier spod spodu, no i przyklejamy do wyczyszczonej powierzchni. Także na razie są maty tylko docięte, więc wyciągam je z powrotem, wycieram sobie tam, odtłuszczam pod spodem, bo jest już nakurzone od dłuższego czasu. No i wyklejam te maty. Także dochodzą pierwsze kilogramy masy Poloneza. Lecimy dalej. No i dobra, wyjąłem teraz te maty z powrotem, tak aby móc teraz odtłuścić całą tą podłogę przed przyklejeniem mat brake cleanerem, także odtłuszczam, no i zaczynam kleić. No i dobra, powierzchnia odtłuszczona, więc biorę te maty i zaczynam je wyklejać. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No i dobra, proszę Państwa, maty mamy bitumiczne położone na podłodze, są wygrzane, przyklejone, także wydaje mi się, że mogę przystąpić do dalszej czynności uzbrajania Poloneza. Tutaj na tą całą ścianę grodziową idzie chyba też, o ile dobrze pamiętam, takie wygłuszenie razem tutaj na ten daszek od nagrzewnicy, więc idę sobie odszukać te wszystkie elementy. No i powolutku, powolutku będę tutaj instalował każdą rzecz, tak aby wróciła na miejsce. No i dobra, idę zobaczyć, co ja mam w tych swoich skrzyniach w magazynie, aby to uzbroić. Także szukam części, wygłuszeń, no i działam dalej. No i dobra, znalazłem takie oto kolejne wygłuszenia, które idą na ścianę grodziową. Tutaj idzie na ten daszek od nagrzewnicy, no i jakiś kawałek styropianu, co idzie w nogi pasażera. Więc teraz to instaluję tutaj do środka, do Poloneza. No i dobra, 2 minutki później mamy już to wygłuszenie na miejscu, to górne oraz na tą ścianę grodziową. Styropian jest tutaj pod spodem. No i co? Działamy dalej. Teraz chyba zacznę sobie szykować już wiązkę elektryczną. Może ją sobie poprzeciągam, rozprowadzę po całym samochodzie. Zobaczymy. A może już trzeba zacząć montować podstawę od pedałów, no i kolumnę kierowniczą. Zaraz muszę sobie to wszystko popasować, zobaczyć, co w jakiej kolejności najlepiej. No i działam dalej. No i dobra, proszę Państwa, mam w tym momencie już rozciągniętą całą instalację elektryczną. Może to jeszcze nie wygląda idealnie, ale już jest mniej więcej poprowadzona po aucie i jest w tym miejscu, co powinna być. Idzie tutaj też oczywiście ta druga część, ten łącznik na tył samochodu. Też już mniej więcej jest porozprowadzane po elementach docelowych, także wiązkę mamy tutaj ogarniętą z przodu. No i teraz już muszę niestety, albo stety, właśnie zamontować pedały oraz kolumnę kierowniczą. Także to jest ostatni moment, żeby to tutaj teraz przykręcić po przeciągnięciu instalacji. Potem to wszystko będzie można ładnie sobie podopinać. Pod maską jeszcze jest na razie bałagan wielki.
Kable tylko tak są przerzucone. Później się zajmę tutaj porządkiem. Na razie robimy wszystko pod deską rozdzielczą. Także ogarniam do końca sobie tą elektrykę. No i montuję teraz pedały oraz kolumnę kierowniczą. Także działam dalej. Super, coraz lepiej. No i dobra, moi drodzy, po kilku minutach mam już całe pedały tutaj przykręcone na miejsce. Także sprzęgło, hamulec, gaz jest już na miejscu. Oczywiście no, trzeba linki podpiąć i później jeszcze do skrzyni biegów, a tutaj gaz do hamulca, ale generalnie jest już na miejscu. Mamy też kolumnę już tutaj przykręconą, więc będę mógł teraz sterować karoserią używając kierownicy. No i tak to wygląda krok po kroku. Jedziemy do przodu. Teraz jest fajne dojście, aby tutaj zainstalować sobie całą tą nagrzewnicę, więc idę ją szykować. To chyba następny krok, no bo tak naprawdę to zaraz będzie można tutaj wjechać z deską rozdzielczą. No ale najpierw nagrzewnicę. No tutaj jeszcze nic się nie zmieniło. Linkę ssania przeciągnąłem i linkę od otwierania maski. Na razie z tej strony bez zmian. Działam od środka. No i dobra, naszykowałem sobie całą tą nagrzewnicę z rurami i z rozprowadzeniem na przednią szybę. Także teraz przystępuję do montażu właśnie tego ustrojstwa. Jest nowy zaworek, który zawsze sprawia problem. Także pamiętajcie o wymianie tego zaworka, bo one cały czas rdzewieją i się blokują. No ale taka jego przypadłość. Dobra, wlatuję z tym do środka. Zaraz zobaczycie, jak to już wygląda. No i dobra, parę minut później mamy już na miejscu całą nagrzewnicę, tutaj z podpiętymi wszystkimi rurami powietrza. Z dwóch stron jest już to ogarnięte, przykręcona jest na miejsce, wyprowadzony jest ten nadmuch tutaj na szybę. Także w sumie tutaj jestem już gotowy do instalacji deski rozdzielczej, tak mi się wydaje. No i na tą stronę już wyszły pierwsze przewody wodne. Także tak to wygląda. No dobra. Myślę, że na dziś to i tak już nieźle zrobiłem. Jest instalacja, jest wygłuszenie.
Położone bitumiczne na podłogę. Jedyne, co mi teraz zostało, to jeszcze na zakończenie psiknąć na czarno te mocowania tej foteli, tak jak mówiłem, bo fabrycznie to występuje w kolorze czarnym, zresztą to wystaje przez wykładzinę, więc na niebiesko brzydko by to wyglądało. Więc teraz sobie to zmatowię i chyba tak po prostu pociągnę szprejem ordynarnie. No bo jak inaczej to można sobie zrobić? Chyba w fabryce tak samo robili. Dobra, biorę się za matowanie tych tutaj elementów wystających od siedzeń i maluję sobie to na czarny macik. No i dobra, zmatowiłem sobie tylko te miejsca, które będą malowane na czarny mat. Także tutaj tylko w tych miejscach psiknę sobie sprayem. No i myślę, że temat dzisiejszej pracy będzie zakończony. Teraz sobie tylko to odtłuszczę, przemyję zmywaczem. No i biorę czarnego matowego szpreja i nakładam sobie dwie cienkie warstwy. No i dobra, mam tutaj spraya. Jest gotowy, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i dobra, lecimy na drugą stronę. Taka niezła partyzantka, ale chyba inaczej w fabryce nie robili tak samo. Pewnie. Nikt się tam z tym nie taśtał. Chodzi o to tylko, żeby niebieski nie przebijał przez wykładzinę i tyle. I bardzo dobra robota.
No i pięknie. 3 minuty i robię drugą warstwę. Będzie jak fabryka. Dobra, lecimy z drugą warstwą. Nie ma na co czekać. No dobra, z tej strony mamy gotowe. Lecę na drugą. No i lecimy dalej z drugą stroną.
Huh. Dobra, koniec tego dobrego. Zrobiłem lepiej niż w fabryce. Także tak musi być. Tak będzie. Nie będzie wkurzać niebieskie, nie będzie przebijało przez wykładzinę. No i dobra. Wydaje mi się, że na dziś to wszystko. Udało mi się sporo rzeczy zrobić na pierwszy dzień. Także kończymy to nagranie. Was zapraszam do kolejnego odcinka. Ja tutaj przyjdę sobie, będę pewnie kolejny dzień w garażu składał następne rzeczy, czyli może już wjadę z deską rozdzielczą, dalej pociągnę tą instalację, powpinam ją tam, gdzie trzeba. No zobaczymy, może zajmę się też przygotowaniami jakimiś pierwszymi już tutaj pod maską. No i tyle. Także dzięki za obejrzenie filmu. Zostawcie łapkę w górę, dajcie komentarz. Dzięki bardzo i do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku.